Aloha, kolejny dzień na Hawajach, na wyspie Oahu. Tu na poranny udaje się spacerek na plaży, wzdłuż plaży. Tak wejście na plażę wygląda. Tu jest ten różowy Castor Royal, najdroższy, tak przynajmniej mówią, hotel na Hawajach z $1000 za jedną noc. Nie wiem, co specjalnego w nim jest, ale tak mówią, że tak jest. Tutaj są te ich specjalne łódeczki do wynajęcia. No, a sama plaża, trochę fali jest, trochę już tam ludzie. Jest godzina 7:30, a ludzie już na deskach surfingowych szosują sobie tutaj. No i tutaj Honolulu. Tak Honolulu wygląda. Tam jest Diamond Head. Diamond Head to jest krater powulkaniczny. No to idę trochę wzdłuż oceanu. No już ludzie są aktywni z rana, widać. Wstawają o wczesnej porze, żeby nie tracić czasu. Każda minuta musi być wykorzystana na atrakcje, jakie Hawaje im oferują. A jedną z nich jest przebywanie na plaży i pływanie w takim oceanie. Tam nowy hotel się buduje. Jakby mało było hotel albo apartamentowiec, bo my mieszkamy w apartamentowcu, a nie w hotelu wynajętym na Airbnb. No to później zobaczymy się. Na razie, bo tak jeszcze ostatni rzut oka na Waikiki Beach. Słynna plaża Waikiki Beach.
A tu już jest ulica. Plaża się ciągnie i ciągnie tam. Tutaj są deski do wynajęcia. Tutaj Stary człowiek i morze. Ernest Hemingway, jakby kto chciał poczytać. Osobiście nie czytałem, ale słyszałem o takiej książce. A tutaj mamy króla surferów, Polinezyjczyka czy Haitańczyka. On był mistrzem świata. I tu jest jego pomnik i mu ludzie hołd oddają. Tak, on wygląda. Człowiek czapkę nawet ściągnął, żeby mu cześć oddać. No i tu jest taki pasażyk, który nocą sobie zwiedzałem. A w dzień on tak wygląda. O, Hawajki ze sztucznymi kwiatkami. Tu jest takie drzewo z lianami. Ludzie już plackiem leżą, ale w cieniu. No tutaj sobie, a nie, to oni jogę tutaj uprawiają. A ta im tutaj gra.
O, Zen Fitness. To coś dla Alego chyba może. Ale nie jestem pewien. No dobra, będę szedł już. Tyle, co chciałem pokazać. Jak ta plaża wygląda w ciągu dnia. Tak przez cały czas chyba było w nocy filmowane. A dzisiaj może na jakiś hajczek się udam w góry. No bo Hawaje to nie tylko plaże, ale są też i góry i pełno szlaków do chodzenia. Góry nie za wysokie, ale można się zmęczyć, bo jest duża wilgoć, gorąco tam w dżungli, więc też nie jest to takie łatwe, żeby pochodzić. Zmęczyć się można. No to by było na tyle raczej. No to zobaczymy się dzisiaj jeszcze gdzieś tam później.
Co tam gada?
Tak, idziemy z Benem, synem moim, który jest na Oahu, stacjonuje jako Marine Corps.
No.
Na trial, mówi, to się nazywa Olomana Trial.
No.
Fatal fall between two and second peak. Fatal fall between two and second peak. Okej. O, to tutaj byli, że ludzie spadali z tego.
Spadały. No.
I no, nie, i umarły.
Umarły.
No to six people have fallen to their death after hiking past five first peak.
No.
O, no to jest niebezpieczny ten hike.
No to dobre.
Idą twoi też, nie chcesz iść z nimi?
No ja.
No to idziemy, zaczynamy. Na trial. No i tak tam.
Słuchałeś moich chłopaki, jak gadały na mi z Bierski? Słuchałeś to albo nie?
Nie.
Nie. No <laughs> nie, oni sama były, no.
O, to może będzie słychać.
Ja.
No okej.
Gadały, no.
Tak?
No. Idziemy, no.
No to idziemy, Ben.
Tutaj wygląda jak to błoto, ale to nie jest błoto.
No dobra, tak trail się tutaj zaczyna. Będziemy widzieć. 6 ludzi tutaj umarło, spadło. Po pierwszym, bo ten trail się nazywa, jak Ben mówisz, Three Peaks, tak?
No.
Trzy szczyty. No ja się akurat nie za bardzo przygotowałem, bo zapomniałem butów zabrać, więc idę w sandałkach tylko. Ale co zrobić, no? Trzeba się poświęcić dla dobra ludzkości. No. Także z tyłu idą Bena koledzy z Marine. Może się spotkamy na trialu i zobaczymy, jak to wygląda. A to nic. To do zobaczenia później. Idziemy, nie poddajemy się. Tu jest właśnie taki szlak, jakby iglasty. Igły tutaj leżą. Widok następujący na dolinę. Tu Ben. <laughs> Czaka?
Nie. No szaka, no.
Czaka, szaka. No dobra. No to byłoby tyle. Kolejne liny przed nami. No bieg.
Musisz to... O, dobra, idę.
To się włączy.
No. Idzie. Od góry.
Idę, idę.
No.
No ja. Jaki widok? Fajny.
No.
No, takie dość strome podejście tu było. No i tam panorama na ocean, na dolinę trochę. No to idziemy, Ben.
No.
I pole golfowe tutaj. Następne liny.
No. Jesteś już pierwszy ten czasem?
No to mi filmuj.
No to dobra.
To mnie sfilmuj na pamiątkę.
No.
Widoczki są następujące tutaj. Tam trzech chłopaków idzie z Bena w kompanii.
Yeah.
Tu sobie odpoczywają.
I got 3 liters this time.
3 liters? I got. Dude, they're just my bottles.
How about my camel and my water bottle?
Fernandez brought no water.
I tak. No.
Ben mówi, że już jesteśmy blisko, prawie że na miejscu, ale to dopiero pierwszy szczyt, bo ten szlak to się składa z trzech szczytów. A on to chyba pierwszy jest tutaj. Po tych linach trzeba Ben iść znowu.
Yup. Yup.
O. Spadniemy.
A nie. Chodzimy w ty.
No to trzeba iść. A tu można bez lin iść.
No, lepiej używać lin.
Tak? No to idź, zobaczę, jak ty to robisz. Po wojskowemu. Pokaż, jak to Marines robi.
Okej. Tutaj.
Bo już dochodzą twoi koledzy. Twój kapral nie będzie zadowolony. Już?
No.
No okrzyk.
Chodź.
No idę.
And you got better camera skills than me?
Oh, okay, alright, just look like you see that.
Say something back.
Okay.
Do you think if we go on hikes every weekend, we'll lose a ton of weight?
Hey. No. Not with the snacks in the pack.
You stupid.
Ooh.
Just press the red button.
Got it.
To jest pierwszy szczyt, jaki tutaj się wdrapałem i widok jest następujący. Zapierający dech w piersiach. A tu jest widok na ocean.
No idziemy?
Tak, idziemy, tylko trochę sfilmuję obraz. Ok, let's go. Drobna korekta. Tam, gdzie filmowałem, to nie był najwyższy szczyt. Tu jest ten najwyższy szczyt, pierwszy szczyt. Pierwszy szczyt. No i najwyższy, bo te dwa szczyty kolejne są niżej położone. I ten trzeci szczyt, najbardziej niebezpieczny, to jest ten tutaj stożek. No i tam trzeba będzie się wdrapać na sam szczyt. Zobaczymy, czy dam radę. Nie wygląda to za bezpieczne. No ale trzeba spróbować. No nie Nie bez przyczyny tam była tablica, że 6 ludzi spadło za tym pierwszym szczytem. Więc trzeba być ostrożnym i uważać. No ja tylko w sandaluniach. Okej, ale widoki są piękne. No dobra, to idę, bo chłopaki już tam mnie wyprzedziły dość znacznie. No i tu jest ten pierwszy szczyt, a nie tam, co filmowałem przedtem.
They don't want to do the other two peaks.
They don't?
The second one looks fucking very doable. It's the third one that looks sketchy.
Okej. Tam jest ten drugi i tam ten trzeci.
The trail for the second one is sharp as fuck.
A tu widok jest następujący.
I really want to do it.
What? I want to do it, but
Wszystkie trzy tata, albo co?
if you don't want to,
Nie, no poczekaj, taki robię
well then somebody can watch my stuff.
film 360 stopni. How are you guys doing?
Not too bad.
Not too bad?
<laughs> See how it goes going back down.
Yeah. <laughs>
Yeah.
But viewing is stunning. Oh, someone, oh, this is the cross with little necklace. Jak Ben?
No dobrze.
Dobrze jest?
Ja. Wszystkie trzy?
No idziemy, widzimy trzy, wszystkie trzy.
No.
Nie wiem, ten trzeci to tak
No, trzeci wygląda taki, no, dziwny.
niebezpieczny. Dziwne, no taki stożek.
Drugi możemy zrobić chyba.
Drugi tak, ale ten trzeci to tak, no zobaczymy, no.
No. No. Zobaczymy.
Oh, are you?
Tak.
That target.
Jesteśmy, dobra. To congratulations for reach first peak.
First peak, let's go.
Yeah. No ścieżka następująco tak wygląda. Już tu jest ten drugi szczyt. Widoczki takie. I idziemy. Tak, Ben?
Ja. Idziemy.
No dobra. Rzut na ocean. Tam jest baza Bena.
No.
No, a później wieczorkiem na plażę, Ben, nie?
No tak.
Się wykąpać, fajnie. No dobra, to idziemy.
Ale te góry.
No i drugi szczyt osiągnięty. Tam jest ten pierwszy. Tam są pokazy dzisiaj lotnicze. Jak widać w bazie lotniczej. Przez cały weekend mają trwać. A tam wzbija się jeden.
Samolot. Takich widoków to nigdy nie za mało. Albo takich jak ten. On dywan, taka dżungla tutaj. Dywan z drzew, z roślinności tropikalnej. I te góry. Jak deszcz pada, to te rynny takie, co tam są, to same wodospady. To musi być widok.
Oni idziemy na trzy? Albo co?
Co? No idziemy na trzy, no.
Ja nie.
Nie idziesz?
Się widzisz to?
No widzę to, no.
Ja cię.
Co, nie chcesz iść? Boisz się?
Tego?
No boi się.
Ja.
Patrz, patrz, zobacz jaki tam pokaz, widzisz?
No tak. O ja. Widzę tego pokaz, no. O cię.
Widzisz jak tam lecą?
Nie widzę.
A ty to widzisz na co dzień, nie?
Tego samolotu nie.
Nie? Nie masz taki airshow?
Nie. No nas tylko mamy helikoptery i tylko to jest raz albo dwa razy, no.
Codziennie? Tak. Aha. No dobra, Ben, no to co?
No to ja.
Idziemy, nie? Dobra, i tam wejdziemy na tamten... <laughs> Zobaczymy, no. Nie wygląda to fajnie, no ale...
Zobaczymy, no. No.
To znaczy fajnie wygląda, nie? Ale wejście nie wiem.
Nie na chodzenia, no.
Można dwojako rozumieć. Fajny szczyt, no fajnie wygląda i fajnie tam wejść, no. O, a tu jest drabina nawet, widzisz?
O, no.
Ktoś zostawił, o dobra. Dobra, to idziemy dalej. No, tu jest takie zejście strome i z samymi linami. Ben, co myślisz o tym?
Ja cię.
<laughs>
Co to?
Idziemy? No trzeba spróbować chociaż, nie?
No trzeba, no.
Tam idziesz zobaczyć?
Ja widzę.
Widoczek?
No. To idzie.
Co? To chcesz to obejść? Nie chcesz tam iść? Myślisz, że tu będzie inna droga?
No myślę, to jest inna droga.
No.
Ja, to jedną, chyba to jedno. Nie, to tylko, no.
Nie, to tylko tak jest pokazane.
No.
Aha. No dobra, idziemy.
Nie wszystkie, ale oni dwa tak.
Tak, a ten co pilnuje to kto?
Co? Ten gruby?
Ten kto to co?
On jest hiszpańsku, prawdziwy.
Jo, z Hiszpanii, Spain?
Spain, ja. Hiszpania.
A który kapral?
Ha?
Który kapral?
A ten mały.
Ten mały co poszedł tam na dół, tak?
No ja.
Ten najmniejszy to jest kapral, tak?
No, właśnie.
Okej.
Widzisz, jak to jest.
No idziesz, idziesz.
Ja cię, gdzie tutaj tak? Gdzie tu iść?
Jak ci idzie, Ben?
No idę. No ja idę.
Chłopaki już wracają ze szczytu, a my jeszcze tam idziemy. Musimy ten obejść, tą skałę tutaj obejść. Widoki się nie zmieniają. A z tamtej żeśmy wchodzili jeden szczyt, a tamten drugi szczyt. No
Chyba jestem na tego peak.
Ben się wspina.
Gadają.
Yeah!
Ej!
Oni już na drugi weszli, widzisz?
Ja.
No chodź, idziemy.
Musimy na peak, ale nie na summit.
No my już też. Okej. My już też dochodzimy na ten trzeci szczyt. Tak jak widać. No to już chyba koniec. Idziemy jeszcze tutaj zobaczyć na koniec. No i doszliśmy już do końca. Jak widać, tu jest zejście. I tam ten. No to na razie, bo bateria mi padła i pada co chwilę. Więc nie wiem, czy się jeszcze dzisiaj zobaczymy. Jak nie, no to do zobaczenia następnym razem.